Wraz z końcem czerwca wygasa tarcza na cenę energii elektrycznej i gazu. O gazie nagrałem odrębny materiał, a w tym można zobaczyć, jakie będą ceny energii elektrycznej. Zarówno w wariancie, kiedy cena zostanie zupełnie uwolniona, jak i wówczas, kiedy by została uchwalona ustawa o czasowym ograniczeniu cen energii. Zaczynamy od poszczególnych składników, a następnie policzymy realne koszty kilowatogodziny energii elektrycznej. W typowej taryfie G11 z jedną stawką całodobowo, która w Enea ma nazwę handlową Dzień i Noc. Wygląda to tak. Opłaty stałe. Tutaj na przykładzie rozliczania miesięcznego z instalacją trójfazową jak u mnie. Będzie to ponad 30 zł brutto, a więc w skali roku opłaty stałe to blisko 370 zł brutto. Większe zmiany w opłatach stałych raczej dopiero z końcem roku, chyba że się zdziwimy. Ciekawiej się robi w opłatach za zużycie. Policzmy całkowity koszt kilowatogodziny. Co się na to składa? Energia elektryczna czynna, do tego opłata zmienna sieciowa, opłata kogeneracyjna, opłata jakościowa, akcyza oraz czasowo wstrzymana opłata OZE. Na ekranie widzicie ceny poszczególnych składników, wszystkie wyrażone za kilowatogodzinę. Większość tego, co widać, chyba jest jasna. Małe wyjaśnienie. Opłata OZE została czasowo wstrzymana, pewnie niebawem wróci. Na ekranie mamy podaną stawkę, jaka obowiązywała do momentu jej wstrzymania. Dla energii czynnej mamy obecną cenę do limitu oraz po jego przekroczeniu. Według cennika zatwierdzonego przez URE energia czynna kosztuje trochę ponad 74 grosze netto. Natomiast jeśli ustawa wejdzie w życie, na pół roku może być to obcięte do 50 groszy. Policzmy zatem sumaryczny koszt kilowatogodziny, uwzględniając wszystkie te składniki. I tak, aktualnie do wysokości limitu, po zliczeniu tego wszystkiego, wychodzi nam 74 grosze brutto. Natomiast po przekroczeniu limitu jest to złoty 0,8. Cennikowo jest to aż złoty 28 brutto. Jeśli uwzględnimy stawkę proponowaną w ustawie, byłoby to trochę ponad 97 groszy brutto.
Zobaczmy, jak to się przekłada na rachunki i średni koszt kilowatogodziny. Bez uwzględnienia opłat stałych, które są omówione na początku filmu. I tak, dla zużycia rocznego 3000 kWh było to 2220 zł brutto. W wersji optymistycznej wzrośnie do kwoty 2919 zł brutto, czyli będzie to wzrost o ponad 31%. W wersji nieoptymistycznej, czyli bez osłony, będzie to aż 3840 zł, czyli 73% drożej niż obecnie. Dalej widzimy przykład dla zużycia rocznego 4200 kWh oraz dla zużycia aż 6200 kWh. Jak widać, zawsze jest to i tak drożej niż było i jest obecnie.